Podobne drzewom istoty czczą osobliwe roślinne byty, żyjące w mrocznych zakamarkach i jaskiniach Xiclotl. Te złowrogie rośliny wydają się dać wyższą inteligencję i żerują na składanych im ofiarach, albo też szukają pożywienia, opuszczając swoje nory, by polować na Xiclotlan swoimi krwistoczerwonymi krwistoczerwonymi pnączami i odrostami przypominającymi dłonie. Żywiąc się mięsem, kwit, kwitną jako wielkie fioletowe paszcze wyrastające z głębokich wyrastające z głębokich długich zielonych łodyg powiązanych razem w jedno ciało. A ten, a teraz my. Demoniczne pnącza. Mięsożerne rośliny. Zytlkue. Jak to się czyta? Przepraszam, jeśli słuchacie, bo muszę to sprawdzić, jak to się mówi, bo po prostu nie wytrzymię. Nie ma. Czyli tak jak piszę. Zytlkue. Rasa inteligentnych roślinowatych dominuje na planecie Xiclotl, mając innych mieszkańców do tej planety dosłownie na Patrz, i to jest Xiclotl. Śmiercionośne pnącza gromadzą się w ciemnych miejscach, rowach, jaskiniach i tak dalej. Sobie przetrwanie dzięki żywym hełm innych zwierząt, które chwytają. Pnącza się zdolność wabienia ofiar rozsiewanych chmur pyłków, które desorientacji i mieszają zmysłu tym, którzy je wdychają. Choć śmiercionośne pnącza poruszają się stosunkowo wolno, są zdolne pełzać, by szukać nowych siedzib. To mało błyskotliwy refleks, kiedy starają się pochwycić pobliskie ofiary. Te mięsożerne potrafią się nosić za pomocą twardych, blaskowatych nasion o wielkości zbliżonej do ludzkiej czaszki. Siła ich pożytu jest wystarczająco duża, by, aby wysłać niektóre z nasion w przestrzeń kosmiczną. Część można, można rozpoznać na Ziemi. Mogą też zostać uniesione przez szanów, insekty z Shagai. Rozród, zosta- rozród nasion trwa około roku, ale może, a może też być najbardziej gdy posiada jakieś źródło składników odżywczych, do pochodzenia jak krew i szczątki. Śmiercionośne pnącze dojrzewa w pełni w ciągu dziesięciu miesięcy i może pochodzić z rąk i innych. Z nasionami po mniej więcej sześciu kolejnych miesiącach. Zdarza się to raz w roku. Przeczytałem to, bo to może być istotne dla większości osób. Chmura py- zdolności. Chmura pyłków. Dojrzałe śmiercionośne pnącze może uwalniać chmurę pyłków raz na dwa dni. Na obszarze pięciu metrów. Za każdym razem pyłki pozostają w powietrzu przez około dwie godziny. Osoby wychodzące na ten obszar, w którym chmura pyłków unosi się w powietrzu, muszą wykonać test szczęścia, aby określić, czy pyłki zostały wchłonięte przy wdechu. Jeśli tak się stało, nieudany test mocy wskazuje, wskazuje, że dana osoba poddała się efektowi pyłku. Twierdzi że ofiara staje się zdezorientowana, zagubiona i zamroczona. Utrzymał dwie kości karne do wszelkich akcji na jeden K sześć plus trzy rund.
Głównym celem jest nieszczęśników, aby wpadli między, między liściaste korony śmiercionośne pnącze i mogli zostać zjedzeni. Śmiercionośne pnącza z xiclotl. Botaniczne koszmary. Siła sto, kondycja dwieście pięćdziesiąt pięć, kondycja siedemdziesiąt, ciała dwieście pięćdziesiąt pięć. W pełni dojrzałe osobniki. W pełni dojrzałe osobniki. Użyj budowy ciała sto dwadzieścia nie dla w pełni dojrzałych. Raz siedemdziesiąt, inteligencja dziewięćdziesiąt, moc siedemdziesiąt. Średnie punkty trzydzieści dwa, średnia modyfikator obrażeń trzy K sześć, średnia krzepa cztery, średnia wartość punktów ma czternaście, ruch dwa. Ataki w rundzie trzy, a walka. Może atakować zamkniętymi się odrostającymi odnóżami. Łapanie, miażdżenie od, slash miażdżenie odnóżami. Może uderzać jeden K sześć obrażeń lub łapać manewr i przytrzymać ofiarę, miażdżąc jej obrażenia równe modyfikatorowi albo przenosząc do jednego ze swych szkieletych odrostów w kolejnej rundzie. Trzymanie ofiary może to się wyspo-, mogą się wyspowiadać za pomocą przeciwnego testu siły lub zręczności, aby roślina otrzyma dziesięć punktów obrażeń wynoszących nieszczęśnika pnącza. Dodawana jest kość karna za uderzenie w taki wąski cel. W każdym kwiecie znajduje się paszcza, która może rozrywać ciało jeden K sześć obrażeń co rundę, by sobie, by sobie w tym dopomóc nawdziała żrący enzym trawienny. Może rozpuszcza ciało jeden K cztery plus jeden obrażeń na rundzie. Walka siedemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, piętnaście, obrażenie jeden K sześć. Łapanie siedemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, piętnaście. Trzymanie może miażdżyć lub gryźć w kolejnej rundzie. Ugryzienie czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem. Obrażenie jeden K sześć plus czternaście plus trzynaście plus jeden za enzym. Unik trzydzieści pięć, siedemnaście, siedem. Umiejętności przyczajenia w ciemności dziewięćdziesiąt procent. Pancerz brak. Regeneruje jeden K dziesięć punkt plus jeden punktów wytrzymałości za każde dwadzieścia cztery godziny śmierci, następuje trzy punktów magii spędza. Zaklęcia brak, utrata przeciw jeden lub jeden K sześć plus jeden za punkty spotkania z aktywnym śmiercionośnym pnączem z xiclotl. Jak tego używać? To, co dałam u Xiclotlianinach, może, ale nie musi się pojawić. Można sobie jakiś kult w odcinku takiego pnącza w tym tej xiclotl. Ale ciężko zrobić w inny sposób niż wysyłając graczy na xiclotl, a to dość ciężkie. No chyba że ludzcy kultyści to czczą, ale... Poza tym mamy jeszcze Szanów, Insekty z Shaggai. Będzie o tym nas-, następny odcinek, chyba który będzie nawet już jutro, będzie o insektach z Sha-, Shaggai. A potem pewnie o hybrydach istot z Shaggai.
Insektów strzelaj. Co do... A poza tym można wykorzystać taką napad i pewnie, że może jakiegoś pojedynczego, dość silnego stwora. Bo jeśli ten zaatakuje, to nieźle się gracz, bo jeśli gracz zaatakuje, on gracz z zaskoczenia nagle pyłki wypluje, to gracze mogą, to naprawdę może to spory problem spowodować. Gorzej, jeśli jesteś, gorzej, jeśli tylko możesz spotkać w dżunglach lub tym podobnych miejscach. Ważna informacja. Upewnij się, że gracz nie ma przy sobie zapal jakiegoś płonącego przedmiotu. Nie czy to jest płonący kij, czy pochodń, czy nawet załóżmy już płonący kij. Nieważne, to jest zapalniczka, papieros czy płonący kij. To jest dość ryzykowne, bo jako że to roślina, cóż. No cóż, dość ciężko, jeśli zostanie to podpalone. No ale cóż, tyle, pa.